Poprosimy o, o listy intencyjne. Z panem prezydentem podpiszemy teraz list intencyjny. Proszę Państwa, tekst porozumienia jest u Państwa w materiałach prasowych. Proszę. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Zastanawiam się, od czego rozpocząć. Może zakończę swoją wypowiedź nawiązując do listu intencyjnego, bo ile mam czasu, panie dyrektor?
Ile pan prezydent sobie życzy?
Kiedyś, kiedyś bym się zapytał, ile jeszcze taśmy w, w kamerze, żeby, żeby nie zabrakło, bo tak pamiętam te czasy, jak cała rodzina, sąsiedzi siedzieli przy jednym telewizorze marki Neptun chyba był taki, jakiś tam inny.
Miał Topaz.
I, i, i minęły. I dzisiaj, dzisiaj nie wyobrażamy sobie życia bez telewizji. Jako samorządowiec nie wyobrażam sobie pracy w samorządzie, kierując takim niewielkim miastem jak Świnoujście, bez współpracy z telewizją. E, powiem, telewizja była zawsze, e, kiedy realizowałem cele, które mieszkańcy mi stawiali. Pamiętam czasy, jeszcze sięgnę do historii, to były lata osiemdziesiąte, kiedy to, to, to był szczególny moment dla mnie, kiedy jako prezydent miasta, mając tam trzydzieści kilka lat, po raz pierwszy stanąłem przed kamerą. Nie tak małą jak tutaj dzisiaj są w studiu, tylko to były wielkie kamery i współczułem temu, tym panom, którzy musieli to dźwigać.
dwanaście.
I nie pamiętam kamerzysty czy dźwiękowca, ale pamiętam redaktora. Nazywał się wtedy to, ten pan, naz, był to wtedy pan redaktor Więcaszek. Nie wiem, czy znane nazwisko, czy nie, znane.
Znam, oczywiście. Będzie dzisiaj nagranie, tak.
Oczywiście pytanie retoryczne, oczywiście wszyscy pana znamy, szefa P I G u dzisiaj.
Tak.
I wtedy trzydzieści lat temu pan redaktor Więcaszek się tak denerwował jak ja, bo ja pierwszy raz, a nie wiem, który raz on.
On też pierwszy raz.
On chyba też pierwszy raz. Ja mu opowiadałem wtedy o Świnoujściu, o tych swoich planach inwestycyjnych i tak się to rozpoczęło. I dzisiaj mam przyjemność po raz kolejny spotkać się tutaj w telewizji i potwierdzić tezę, którą pani dyrektor powiedziała. Telewizja jest, jest naprawdę obiektywna, bo była w Świnoujściu, mówi, poruszała problemy, które pokazywały nasz rozwój i te wszystkie pozytywy, ale Ale z przykrością stwierdzam, była wtedy również w Świnoujściu, kiedy chciałem coś ukryć, ale niestety nie udało się. Także na tym polega właśnie rola telewizji, jej taki obiektywny przekaz tych zdarzeń, które się tutaj realizują. Natomiast byłem również w telewizji, ponieważ jestem już po przejściach, no recydywa, kilka razy startowałem w wyborach i te, telewizja przynosi mi szczęście, bo, bo byłem, pamiętam, kiedy pierwszy raz startowałem o urząd prezydenta w roku dwa tysiące drugim i tutaj dyskusja w większym studiu obok miała miejsce z moim adwersarzem, przeciwnikiem i, i skończyło się to szczęśliwie. Potem kolejne y, wybory i znowu z udziałem telewizji, która pokaz-, obiektywny przekaz przekazywała mieszkańcom zainteresowanym tym. I także jestem wdzięczny telewizji, że mogę za Państwa pośrednictwem przekazywać to, co w Świnoujściu ma miejsce. I jestem przekonany, że to porozumienie, ten list intencyjny, który przed chwilą podpisaliśmy, przyczyni się do tego, że szczególnie ten rok, bo ten rok jest wyjątkowym rokiem, dwieście pięćdziesiąt lat ma nasze miasto. Jak byłem kiedyś w Kaliszu, to tam siedemset pięćdziesiąt, to, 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 to my jesteśmy bardzo wielkim młodzieńcem, młodzieńcem, ale powiem jeszcze więcej. siedemdziesiąt lat to jest polskie Świnoujście. I kiedy dzisiaj rozpoczyna swój jubileusz telewizja Szczecin, którą bardzo lubię i, i, i nie tylko, że, że jest mi przyjazna, ale że oglądam bardzo ciekawe programy pokazujące nie tylko Świnoujście, ale cały region, który mnie również interesuje. I kiedy spotykam się z pięćdziesięciopięciolatkiem, ja siedemdziesięciolatek, to mo-, mo-, mogę powiedzieć, że świetnie wyglądacie. E, naprawdę, jak na pięćdziesięciopięciolatka, patrząc z punktu widzenia siedemdziesięciolatka. My dzisiaj świętujemy te, te piękne rocznice i cieszę się bardzo, że z nami będzie świętowała telewizja Szczecin, bo przecież tych wydarzeń jest naprawdę dużo, nie tylko rocznicowe, nowe wydarzenia kulturalne, które w mieście będą realizowane już w tym roku. Jak choćby coś zupełnie nowego. Zastanawiamy się, karuzela kultury była i jej nie ma dzisiaj, ale proszę Państwa, przenosimy stolicę kultury do Świnoujścia, czyli przenosimy Kraków i te najważniejsze wydarzenia, które tam mają miejsce, do Świnoujścia. I przez kilka dni Kraków będzie w Świnoujściu, będzie Teatr Stu, będą, będzie, będzie festiwal Marka Grechuty, będą inne wydarzenia i to wszystko będzie się działo w naszym mieście.
I wierzę w to, że współpracując również dzięki temu porozumieniu będziemy mogli to pokazać nie tylko w regionie, ale i, i w Polsce. Szereg wydarzeń, które w mieście w Świnoujściu się od, w tym roku będą odbywały, dzięki współpracy z państwem, dzięki patronatowi, bo nie wyobrażam sobie, żeby patronem, patronat medialny nad tymi imprezami nie miała Telewizja Szczecin, i o to proszę, że, że, że ta współpraca zaowocuje właśnie tym takim pozytywnym przekazem tego, co nasze miasto oferuje dla mieszkańców, ale przede wszystkim dla gości, którzy tak licznie Świnoujście odwiedzają. I chciałbym za to bardzo serdecznie podziękować. I jeszcze, jeszcze to, tego scenariuszu nie było, ale dziękując pani prezes za zaproszenie na, na wieczorną galę, mogę tylko powiedzieć z przykrością, że, że niestety być nie mogę, a bardzo bym chciał. Mój telefon dzwoni, ale, ale będę duchem, ale chciałbym, chciałbym będąc duchem, przekazać teraz pamiątkę ze Świnoujścia.
Ale duchem będzie pan prezydentem.
Tak, takim, takim, takim elementem, które Świnoujście nas wyróżnia od innych miast, to jest, to jest ten wiatrak, który, który, przy którym w najbliższym czasie będę udzielał ślubu. Nie? Bo wiecie Państwo, że dzisiaj śluby się udziela już w różnych miejscach i pod tym wiatrakiem już pierwsza para jest, mam umówiony termin i będę, będzie ślubowała. A, a dzisiaj, nie oczekując ślubowania ze strony pani dyrektor, proszę przyjąć to na pamiątkę.
Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję.
No może pod tym wiatrakiem też będziemy jakieś miłe, miłe wydarzenia obchodzić. Proszę Państwa, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za udział w konferencji. Zapraszam na jubileusz, na jubileuszową galę. I jeżeli ktoś by chciał wywiad z kolegą z Niemiec, to też jesteśmy tutaj do dyspozycji. Zapraszamy, dziękujemy Państwu. Życzymy miłego dnia.